Dzień dobry. Kłaniam się. Artur Kowalski z kanału Masaż Ochota. Szukam zdrowej żywności. Kupuję u Państwa pieczywo, ponieważ jest sprzedawane w dużych ilościach. Nie jestem w stanie zjeść tego na raz albo w jakimś rozsądnym czasie, więc kroję w plastry i wkładam do zamrażarki. Niestety to ten chlebek to jest <clears throat> ma taki nalot, robi się nalot. Ten nalot nie znika nawet po dłuższym okresie trzymania już w dodatniej temperaturze. A widać, że jest różnica tutaj i tutaj. To już tak, ale to tak zostaje. Spróbuję to przekroić. O, to tak wygląda. Jak Państwo widzicie, jest tu część, a to nie jest zamrożone, to jest miękkie. Pod paznokcie to się ugina. Więc o, może tu i tu widać rozdzielenie. Jedna część zewnętrzna, środkowa i znowu druga część. To wszystko jest elastyczne, to nie jest zamrożone. Mimo że to jest tam temperatura, o ile dobrze pamiętam, w zamrażarce minus chyba 20, może minus 15. A jednocześnie to ten odcień, to wybarwienie takie białe, taki nalot, on mnie denerwuje i obawiam się, czy to nie jest grzyb. I teraz moje pytanie takie, czy Państwo macie w swoim laboratorium takie, żeście robili doświadczenia, czy wiecie, co to znaczy? Jeżeli trzeba, to ja ten chleb dowiozę, ewentualnie Państwo sami sprawdźcie. Przecież macie na półkach ten chlebek i zamróżcie i co się dzieje, i proszę uprzejmie o odpowiedź. Pozdrawiam Państwa serdecznie. Życzę wszystkiego dobrego.